No, dzisiaj sobie gramy znowu w Lego Merlock. I dzisiaj gramy sobie Starość, Radość. To była Starość, nie Radość chyba. Ale dobra, lecimy sobie. O, jest chmura. Siema chmura, codziennie się spotykamy. Dzisiaj też chyba? Tak, no pewnie, chyba jesteś w dobrym humorze, co? No nie myliłem się, bo strzelasz piorunami dosłownie wszędzie. Misy- misyjka też będzie jakaś od chmurki? Chyba nie będzie, bo dzisiaj już miałem misję. Ale dobra, lecimy. Animacja, więc cicho będę. Więc no, mamy już tutaj, słuchajcie, co chcemy. Wybieramy sobie Lensa.
Czy to już moja kolej?
I Monstrox, nasza ulubiona postać. Chyba się... Chmura, wy się, my się chyba serio lubimy.
Starość nie radość!
No naprawdę, Monstroxie, my się chyba serio bardzo lubimy, bo codziennie, codziennie się spotykamy i dajesz mi coś do walczenia z kimś. Nie wiem, ale dziwno jesteś. Dobra, lecimy.
Śmiechu warte!
Śmiechu warte to ty jesteś śmiechu warty, wiesz? No serio?
Źle!
Źle, wszystko jest źle. Tak. No ja nie mam tu nic więcej.
Śmiechu warte!
Dobra, wiecie co? Tutaj, tutaj zrobimy cięcie. Yy, ja sobie coś zeskanuję, więc no. Robimy tutaj cięcie, moi widzowie. I zaraz będę. Więc no, przygotowujemy sobie tutaj informacje na, na temat starości, nie radości oczywiście. Ta moc jest... Dobra widzowie, jesteśmy już po cięciu. Sorry, że tak długo mnie nie było, ale musiałem, słuchajcie, wiecie co zrobić, doładować sobie moce Nexo Knights. Więc już to właśnie robimy, moi widzowie. Okej. Dobra, mamy nasze moce. Mamy nasze combo tutaj. Uderzające błyskawice załamania.
Idealna kombinacja.
Mamy idealną kombinację, wreszcie, po, ty, po jakichś kilku minutach, więc no. Wreszcie możemy sobie lecieć, słuchajcie, lecieć, lecieć. Więc no. Ja się tak cieszę, serio. Dobra, lecimy. Przywołuj tą zbroję i lecimy.
Czy to już moja kolej?
No wreszcie, tyle czekania.
Starość nie radość.
Weź ty się zamknij, Monstroxie. Sorry, ale ty mi dajesz takie wyzwania, ja taki niemiły jestem dla ciebie, więc sorry. Ale dobra. Dawać tutaj ich. Dawać tutaj ich, a nie. A ty co chcesz, co? Dawać, dawać ich, dawać ich, dawać ich, dawać ich. Dawać ciebie, jeszcze ciebie damy, jeszcze ciebie damy. Jeszcze was, jeszcze wszyscy, jeszcze wszystkich was damy. Jeszcze was damy tutaj, jeszcze, jeszcze was damy. O, ile was jest, dobra, to jeszcze was damy. O, elo. Wszystkich daliśmy do, do przepaści, elo. Wszystkich damy z powrotem w kamień, elo, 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 elo. Ej, nie no, ale tak na, na serio było ich tu dużo. Nie wiem, jak wy myślicie, ale zobaczcie, ile ja już nagrywam. Tyle czasu zajęło mi włączenie laptopa i znalezienie idealnego kombinacji. Normalnie aż tyle czasu. Dobra, ten Monstrox tu będzie, bo on... O, wiedziałem.
Starość nie radość.
Patrzcie, my mu nic nie zadajemy. A co się stanie, jak tu staniemy? Nic się nie stanie. Zakazana moc. Dawać jakieś błyskawice załamania, let's go! No nie no, co to ma być? Dobra, dawaj mi tu uaktywniaj tą moc, a nie. No dawaj, co się będziesz na mnie gapić?
No co się na mnie gapisz? Jezu. No weź ty tę moc uaktywniej, bo widzowie chcą zobaczyć, jaką masz moc fajną. No dawaj. No ja nie mogę, no. To jest jakaś naprawdę przesada. Do wreszcie. I teraz patrzcie. Patrzcie, niby się wolno ruszamy, ale nie ruszamy się wolno. Dobra, lecimy. Uderzające chyba mleka załamanie. Yy, dobra. To ten. Nie, to ten. Nie, to ten. Nie, to ten. Dobra, to ten był. No dawać. No nie, no ja nienawidzę. A właśnie jak normalnie będziemy iść, to chyba nic się nie stanie. Chyba najtrudniejsza walka mojego życia.
Uderzające
Weź ty, sam jesteś załamanie. No, przecież to prawie w ogóle nic nie zadaje. No nie. Szybko, jeszcze raz.
Uderzające załamania.
Dawać to. No zabijać go wreszcie, a nie. No dawać! Let's go! No wreszcie. Dobra, zniknął. Jakie coś uderzające? Zabite. Załamanie. Typowe. Dobra. E, to zapisujemy sobie tutaj. W ogóle każda moja moc combo ma jedną zakazaną, bo, bo mi się nudzi. Mi się nudzi. Jakby na serio mi się nudzi, ale dobra. No i co? No to by było na tyle, oprócz tego, że mamy nową strefę, czyli pustkowia. Ale dobra, no w sumie to by było wszystko na dziś, więc trzymajcie się i siemano, dupano. Elo!